W tej grze musimy gotować brainroty, ale najpierw musimy je upolować, aby zarobić kasę. Subskrybuj po Secret Brainrot. Nie umiem gotować, ale brainrota to ugotował. Widzu, jesteśmy w grze, która nazywa się Cook a Brainrot i będziemy gotować brainroty. Nie wiem, jak ta gra działa, ale brzmiała super, brzmiała elegancko. Wchodzimy tutaj i musimy chyba zastrzelić jednego brainrota i dostajemy wtedy możliwość go ugotowania. Mamy tutaj na przykład świna Bombardino, możemy ją strzelać. I mamy świnę Bombardino w swoim ekwipunku. Mamy Lia, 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 więc zawalamy ją z pistoletu. Ile wlezie. I mamy Lia, Lia, Lia. Wracamy do naszego plota. A nie, jeszcze musimy? Jeszcze musimy coś złapać, bo tutorial mamy. Dobra, jest tutaj świna Bombardino. Dawaj, jeszcze jednego sobie rozwalimy w takim razie. Pyk. Teraz mamy kolejną świnę Bombardino rozwalić. Okej, ile tych jeszcze mamy rozwalić? Jeszcze musimy Lia, Lia, Lia. Dobra. Strzelam, ale w ogóle fajny model strzelania to jest. Fajnie się tutaj strzela. Nie, nie chcę dawać ci lajka, mordo. Nie, nie, nie. Jeszcze Boneka Ambalabubu! Ambalabu, nie Ambalabubu. Dobra, mamy. A Mythic Brainrot has spawn. Gdzie jest Mythic Brainrot? Gdzie jest Mythic? Gdzie jest Mythic? Rino to Serino to Mythic? Nie, Cappuccino? Nie, Brum Brum Patapim? Nie, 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 nie. I mamy Mythica. 750 tysięcy zdrowia? Dobra, nie ma opcji. Nie ma opcji, że to złapiemy. Idziemy na naszego plota. Tylko czemu każą nam dalej strzelać? Ile my mamy tych... Czekajcie, bo ja muszę tych petów chyba bardzo dużo złapać, żeby mi zniknął tutorial. Zobaczmy. No patrzcie, a nie, teraz mamy, dobra, mamy tego naszego grilla. Wbijamy place a brainrot, możemy sobie raz, dwa, dobra, tego chcemy, tego chcemy. Który daje dużo? Lira, lira, lira daje dużo. Boneka daje dużo i kolejna boneka daje dużo, więc zarabiamy teraz kaskę. Zarabiamy teraz kaskę, możemy jeszcze food tutaj dodawać. A że wychodzi food z tego, tak? Coś takiego. Gdzie możemy kolektować? Tutaj jest Los Tralitos ready to collect. Aha, czyli nie możemy. Tutaj mamy delayed a brainrot, no to te świny możemy walić, dawaj. F, F, F. Dobra, mamy to. Jak kolektować kasę teraz? O, jest food. Dobra. I to jest kasa, okej. Dobra, już rozumiem. Rozumiem, rozumiem. Lia, lia, lia troszkę dłużej schodzi, ale to nic. Co my tutaj mamy do kupienia? Weapon Shop. Mamy Akacza, który ma 12 damage i mniejszy cooldown. Kolejnego Akacza. AK-47, tutaj RDP, tutaj Skya mamy, Famasa, snajperkę, która ma 1000 damage'a, Tralalero Gun, który ma 1700, potem jest 4, 25 i 100 tysięcy Dragon Gun, Secret Gun, bardzo, bardzo drogi. A nie można go nawet za Robuxy kupić. Można, za 2300 Robux możemy kupić tą broń. Kupmy sobie starter pack. Co mamy w starter packu? Zaraz zobaczymy, najpierw go kupmy. 29 Robuxów, pyk i dostaliśmy spluwę, nie wiem którą, to jest chyba Famas. Tak, dostaliśmy Famasa, czyli 90 damage'a, legendarną. Broń za 75 tysięcy. Dostaliśmy młotek i młotek. Co daje ten młotek? Nie wiem, zobaczymy, może w shopie będzie napisane. Nic nie jest napisane kompletnie. Ale dostaliśmy jakiś młotek. A!
Możemy budować i niszczyć? Czy upgrade'ować możemy na przykład? Zobaczmy, co to robi. Ło, nie! Ulepszyłem! A, i to też mogę ulepszyć. Dobra, to ulepszmy te dwa. Bojku, nie wiedziałem, że tak szybko to pójdzie. Dobra, shop mamy dwa z money, mamy instant collect, to jest fajne. To będzie fajne, będą zbierać kaskę. No i mamy jeszcze Rhino Toasterino. Czy Rhino Toasterino nam się przyda. Także wykupmy sobie tego autocollecta. Autocollect on. I teraz replace'nijmy, żeby mieć Rhino Toasterino 400 na sekundę. I teraz idźmy zebrać lepsze. Co mamy na trójce? Boneka, Ambala, Bobo, spadaj. Spadaj, Boneka. Idziemy zbierać jakieś rzeczy. Mamy na przykład tutaj... Ło! <laughs> Jak ja tutaj strzelam? Mamy Bambini Crostini. Czy my damy radę tego epika rozwalić za 650? Może być ciężko. Nie ma chyba opcji, co? Tak z 10 tysięcy dam radę zbić. 10 tysięcy dam radę zbić. Dobra, to zobaczmy. Ile ty masz? Dobra, 15 dam radę zbić. Dam radę, dam radę, dam radę. Nawalamy tego. Nawalamy Rhino Toasterino. Będziemy mieli kolejnego. Parę tych Rhino Toasterino i zbierze się w końcu kaska na coś dobrego. Mamy jeszcze Wheel. To ten bym też chciał zrobić. Ale zobaczmy, pierwszy nasz epic zdobyty będzie, tylko musimy go nawalić. Dobrze. 4000, jeszcze mamy, dobra, mamy dużo czasu. Od początku jak złapiemy to git, to nawet 25 koła byśmy zrobili. A mamy kolejnego. Golden ty się pojawił, okej. Epic Mateo, Mateo, 8000, a ja chcę mieć Mateo, ja chcę mieć po prostu Mateo, dawaj go. Mateo musi być. Mateo, Mateo, dawaj Mateo, rozwalam Mateo, strzelamy do niego. I musimy go zaraz ugotować. Tylko najpierw go rozwalmy. Mamy już, dobra, mamy już dwa brainroty, które nam się przydadzą. Jeszcze jednego epika bym zdobył i byśmy mieli wtedy full. Okej, Rhino Toasterino może być. Rhino Toasterino może być. To mi się podoba. Musimy wymienić jak najszybciej naszego tutaj tego, jak on się nazywa? Naszego Guna, bo nasz Gun jest za słaby i nie możemy rozwalać takich mocnych. Ale dobra, na razie jest spoko. Możemy tego Rhino Toasterino rozwalić. Secret za 50 sekund się pojawi. No na pewno nie dam mu rady. To jest 100% pewności, że ja nie dam rady Secreta rozwalić, także niestety Secret nie jest dla mnie. Ale dobra, mamy troszeczkę tutaj zdobyte. Idźmy na plota i wymieniamy po kolei tego. Pyk. Tego. Pyk. I Rhino Toasterino kolejnego. Dobra, pyk. Ile mamy kaski? 19 tysięcy! Ile potrzebuję na kolejną broń? Mythic to jest snajperka, albo Divine to jest Tralala Gun. Tutaj bije po 90, to jest już 1000. Patrzcie, jaki to jest przeskok. A ty... Albo to bije szybciej po prostu. Okej, czyli ten Tralala Gun by się przydał. 5 milionów kasy, to będzie dużo. Ale mam jeszcze tutaj jakieś ulepszenia. Mamy speeda szybszego. Jest Diamond Grill, Plasma Grill i Frosty Grill. To zróbmy sobie tak, Że kupimy sobie tego Iron Grilla jeszcze jednego. Takiego jednego. To może mi ulepszy troszeczkę. Gdzie mamy tego Iron Grilla? Tutaj. Jak to użyć? Halo? Już kupiłem tego grilla. Ej! Gdzie jest mój grill? Straciłem kasę? Nie, nie straciłem kasy, nie kupiłem go. A bo no stock jest. <laughs> No stock. Dobra, to kupmy stone. Kupmy stone'a dwa razy. Dobra, to mamy teraz dwa dodatkowe grille lepsze, czyli takiego, takiego. Dobra, teraz zarabiamy troszkę więcej. Mamy wheel! Spinujemy. Może trafimy coś super, a może trafimy 5000 kasy. Jest do trafienia Famas, jest do trafienia jakiś tutaj Lawaka Saturno Saturnita. No to nie ma tutaj jakichś turbo rzeczy. No się nie wiem, czy opłaca. 10 spinów ile? 250 robuxów, ojejku. Ile rebirfa? 100 tysięcy rebirfa. Dostajemy dwa razy kasę. Tracimy wszystkie brainroty. To jest duży minus. A potrzebujemy jakiegoś brainrota do tego, żeby go zrobić? Nie, nie potrzebujemy. Potrzebujemy tylko kasę. Dobra, to kasę zbierzemy. Mamy bandito. Co my tu jeszcze mamy takiego fajnego? Gdzie jest ten? Miał być jakiś legendarny? Miał być jakiś taki? Gdzie one są tutaj? Halo, wyłaź mi coś tutaj dobrego. Jakiś minimum epic. Dobra, tego bananitę. Bananitę damy radę. Bananita dolfinita. Dobra, rozwalamy ją do końca. Tutaj troszeczkę to zajmie. Troszeczkę nam to zajmie, ale to będzie duża nagroda, bo bananita 650 farmi. Damy ją na golda. Tylko że ja ją stracę, kurde, no. To ja nie wiem, czy ona mi się opłaca teraz. A jakbym ją zbił do low HP, zrobił rebirfa i dobił, to będę ją od razu miał? Ja jestem teraz bardzo ciekawy tego. Ale nie zbiorę tej kasy, zanim ona nie dojdzie. Kurde, no szkoda. Ej, ciekawy teraz jestem. Kurde, sprawdziłbym to, czy można tak oszukać. Czy można tak zrobić, czy nie można tak zrobić? To jest pytanie. Może kupię razy dwa kasy, to wtedy zbiorę. No ile jeszcze czasu zostało? Malutko. Divine idzie, o kurde, to jest kozak. Dobra, i zbierzemy? Zobaczmy. O, nie przestałem strzelać, kurde, bo tylko najeżdżasz i strzela. Ale jaja, dobra, mamy już tą bananitę. A czemu tutaj została ta lia, lia, lia? Jak to się stało? Nie mam pojęcia. Ale możemy sprzedać resztę, czyli na przykład możemy Mateo już sprzedać w końcu. Także żegnaj Mateo. Żegnaj Boneka Ambalebu i żegnaj to. A my w tym momencie robimy pierwszego IBF-a, dawaj. Pierwszy IBF za 3, 2, 1. Mamy IBF zrobiony, kolejny jest za 750 tysięcy, mamy 10 tysięcy kasy, a musimy od nowa zbierać wszystkie pety. Także Boneka jaka diamentowa, dobra, dawaj ją, bo ona 25 na sekundę, ona będzie git na start. Czemu jest dalej tej lia, lia, lia? Coś się zbugowało fest. Co mamy tutaj? Mamy? Mamy dużo Mateo, mamy jakieś rare. A ja bym chciał jakiegoś epika. Epika bym chciał. Gdzie jest jakiś epik? Gdzie jest jakiś epik? Świna jest zwykłym komonem, dobra. Ja nie chcę znowu, bo zawsze biorę tego Mateo. Jak chcę coś lepszego niż Mateo, to jakiś 1000 na sekundę bym spróbował. A Mythic? Gdzie?
Spróbujmy, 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 spróbujmy. Wszystkie ich nawalajmy. Chodźcie wszyscy, chodźcie wszyscy. Bombombini pewnie. Nie, Bombombini nie. Gdzie on jest? Gdzie on jest? O nie, my nie strzelamy w niego. Gdzie on niby się spawnował? Ktoś go one-shotnął, tak? Pewnie tak, pewnie ktoś go one-shotnął po prostu. Jakie jaja. Dobra, nawalamy. W takim razie bierzemy Mateo. Ej, a czy ja mam większy damage teraz? Czy mi się zwiększył damage przy rebirthie? Plus grill tylko jest. A nie, damage razy 2! O kurde, Los Tralaleritos! Legenda, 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 próbujemy. To się przyda, to będzie farmić 1000 za sekundę, 1000 za sekundę, proszę, niech ktoś mi pomoże! Dobra, 50 tysięcy musimy zdjąć. To będzie ciężkie. O kurde, to będzie ciężkie. Ale może spróbujmy, spróbujmy, do końca lecimy, do końca. Może stracimy czas, a może zyskamy Los Tralaleritos legendarkę pierwszą. Pierwsza legendarka, dawaj. Jak coś to za 9 Robuxów mogę zamrozić, Brainroty, serio? To ja chyba będę musiał. Chyba będę musiał, tak, będę musiał. Dobra, 9 Robuxów. Dawaj, 9 Robuxów, szybko, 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 nikt nie znika! Pyk! No i o, dobra, zatrzymały się, dobra. Uff, uff, 60 sekund, możemy, mamy Los Tralaleritos w takim razie na 100% już, no już wątpię, że... Zabrał mi. Zabrał mi. Zabrał mi, gdy wydajemy Robuxy! No co? Tak można? Ja nie, dobra, niech będzie bananita chociaż. Niech będzie chociaż bananita, ale mi jest przykro, że ten gość mi tak zrobił. Co za pierd jeden. Ja nie mogę. Co za chłop się trafił. No wredna małpa. Wredne małpisko się trafiło jakieś. No nie wierzę w to, że gość mi zabrał te Los Tralaleritos. Jakiś kozak. No tak, Tralalegan War jakiś. 4 ma te! 4 ma rebirthy już. To czemu ty kradniesz, nubie? Jak ty masz lepsze rzeczy. Ty masz jakieś pewnie sekrety, a kradniesz Los Tralaleritos jakieś. Dobra, tutaj. Weźmy tą bonekę, cokolwiek, żeby było. Weź, ty kurde. On mi to zabrał i chce mi to dać? To mogłeś mi nie zabierać, co ja chciałem sam zdobyć. A nie, to nie, flexuje się, że ma. Co za dziadyga. Dobra, co my potrzebujemy teraz kupić? Road? Nie, shops. Shops, grille... Nie potrzebuję Iron Grilla chyba, co? Czy potrzebuję? W sumie potrzebuję. Kupmy tego Iron Grilla. Jednego Iron Grilla i dajmy sobie... Gdzie możemy dać? To jest stone'owy. To jest iron, dobra. Dajmy sobie tu. Zrobimy zaraz go. Idziemy coś zebrać. Idziemy coś zebrać fajnego. Tylko czy ja coś mogę fajnego w końcu zebrać?
Nie wiem. Nie, bananita jest! Dobra. Już ją nawalam z kilometra. Lava Ain! O, co to daje? Że jest Lava Ain? Czyli będą jakieś lawowe się mogą pojawić. Nie wiem, co to znaczy, ale zobaczymy. Może coś da. Może coś pomoże, może nie pomoże, może nie wiem. Zobaczymy, ale na razie rozwalamy bananitę, dolfinitę. Całkiem dobrze idzie, już teraz jak mamy ten raz 2 damage. Przydałby się jeszcze razy 2, to było o wiele łatwiej. Ale nie można marudzić. 25 tysięcy HP, bananitka, dolfinitka. Także rozwalamy. Dawaj, dawaj, dawaj. Rainbow się pojawił, o kurde. Tam mamy bananitę. Jest Rhino, to Steino jeszcze. Chcę go zrobić przy okazji? Bombardilo, co to jest za Bombardilo? On jest, to Jezu, to ja wolę tego Rhino. Rhino czy Rhino, dawaj, 400 na sekundę się przyda. Zawsze to coś z farmi, a potrzebujemy dużo kas na kolejnego Rebirtha. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj mnie to, bo ja potrzebuję, a ty strzelam jak powalony. Dawaj, pyk, mamy. Mamy to, najbardziej czego potrzebujemy to tego Tralalelo Gun. To będzie OP. Tylko to jest zbugowane, patrzcie. To jest zbugowane. Czemu tu pokazuje? Weźmy tu bananitkę sobie postawmy. I teraz tego Rhino postawmy tu. O tu, mam nowe. O, spod pod mapę! Dobra, Boneka Ambalabu Common to mi nie jest potrzebne zbytnio, bo to diamentową mam. Dobra, jest git, jest git. To możemy sprzedać, wynocha. Dobra, zarabiamy już, mamy 75 koła. Czy ja chcę spina kupić? No ale ten spin nie daje jakoś dużo. Ten Tralala Gun by się przydał. Dragon Gun by się... Wszystko by się przydało, widzowie, wszystko. RDP mi nie jest potrzebne. To mi nie jest chyba zbyt... No może te Iron Grail bym kupił jeszcze z Z2? Dawaj. Będzie szybciej robione. Pyk i pyk. I powinno szybciej ta sam farmić kaskę, więc powinniśmy szybciej zarabiać. Potrzebujemy 750 tysięcy. Czemu nie można kasy tej kupić? Razy 2 damage, to jest mocne. Szczerze, to jest mocne i to jest mocne, ale to jest 550 robuxów. Ja nie wiem, czy chcę tyle wydać na tą grę, bo mnie wkurzył gość. Wkurzył mnie ten ziomek, co mnie ukradł. W tej grze można kraść w ogóle. Lawa, tak, są lawa mopki. Mateo, nie, bandito. Bandito Bobrito 900 na sekundę lawa. Chcę go, chcę go, on jest super, on mi dużo pomoże, dawaj. On będzie broken, lawę mamy. Nareszcie coś dobrego i ja, a gdyby teraz taki... O, aż mnie ścięło. Coś się... O, tutaj ścina, tam jest jakaś miejscówka, gdzieś ścina grę. Boneki są tutaj. Jest lialala. Świnina bombardino, ale ja bym chciał, wiecie co? Jakąś legendę trafić lawa. O, ale by to było zarobek. Dobra, tutaj mamy lepsze. Pyk, Boneka. Boneka, sprzedajemy cię. Pyk. Mamy Mateo zwykłego. Mateo by się przydał właśnie w tej wersji lawa. Patrzymy wszystko, co jest lawa. Bo to daje mega mnożnik. Mega mnożnik to daje. O, Tripi Tropi by się przydała!
Tripi tropi lawa, dawaj. Co to idzie? Pipi kiwi, no bez przesady. A mogą dwa efekty, na przykład gold i lawa jednocześnie? Pewnie nie, pewnie tak. Aż tak pięknie nie jest. Rozejrzyj. Nie, skończył się event, się nie spią. Fruli, frula! Nie widziałem jeszcze. A, to jest uncommon. Jest Reno to Storino. Mamy 200 tysięcy już. Ej, zaraz kolejny rebirth. Ale nic już nie ma żadnego eventu? Czemu nie ma eventu? Czemu nie ma eventu? Nieładnie. No will, no to 2 z damage, a z dwa kasy bym chciał. Kurde, właśnie nie wiem, czy nie kupić. Forever napisane. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. To widzowie, czy będą chcieli znowu, żebym gotował brainroty, czy nie, to od tego wszystko zależy. Gdzie to jest coś? No nie ma nic. Nie ma nic fajnego. Nic fajnego nie ma do trafienia. No jakąś legendę bym spróbował jeszcze. 20 sekund do legendy. Dobra, robimy legendarkę. Jak ten nobek nam zabierze znowu, dziadyga jeden. Jak ten dziadyga nam znowu zabierze, to nie wytrzymam. To nie wytrzymam. Nie wytrzymam. A Mythic Brainrot has spawned. Jest! O din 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 dun! Ile on ma HP? Ile on ma HP? Wow. Dobra, nie próbujemy. Elefanto Cocofanto 500 na sekundę? Biorę. O, legendarny! Nie! Nie! O ty. Blok! Przegiąłeś. Szef Krabakada! Widzowie, widzowie, widzowie. Dlaczego wy tak robicie? To jest na 100% polski nick. No hejter 205, to też jest polski nick. Maciek! No wiedziałem! <laughs> No wiedziałem! Czemu do ciebie snajpią i mi tak robią? Boże, no mielibyśmy w końcu legendę, a tak to nie mamy żadnej legendy, no. Czemu widzowie zawsze są lepsi? To jest najgorsza rzecz. Zawsze musi jakiś kozak widz się trafić w każdą grę, no. A, ile to ma? 500 na sekundę. Czy mamy coś, co jest gorsze niż 500 na sekundę? 600, 900, 250, dawaj. Replace Mateo. Mateo, znikasz. Powiem tak, gierka fajna, a widzowie nienawidzą mnie troszeczkę, więc jest mi smutno, ale to nic, ogólnie myślę, że jeszcze trafimy Secreta, tylko muszę troszeczkę kaski pofarmić.